Krystyna Pawłowicz jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w polskiej polityce. Posłanka PiS szokuje swoimi wypowiedziami i zachowaniem, ale co ciekawe zdaniem eksperta doskonale się ubiera. Werdykt nie spodobał się internautom. Krystyna Pawłowicz zawitała w Sejmie w dwa tysiące jedenastym roku. Przed karierą poselską pracowała na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie cieszyła się tytułem profesora nadzwyczajnego. Jako doktor habilitowana nauk prawnych w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego zasiadała nawet w Trybunale Stanu. W polityce zaistniała jednak już wcześniej. Pawłowicz zasiadała przy okrągłym stole po stronie Solidarności, a za czasów premiera Jana Olszewskiego pracowała w jego biurze prasowym. Wtedy jednak nikt poza współpracownikami nie zdawał sobie sprawy, jak agresywną i kontrowersyjną potrafi być osobą. Dopiero po pojawieniu się w Sejmie Polacy zauważyli, z kim tak naprawdę mają do czynienia. Mało który polityk wzbudza tak skrajne i niezdrowe emocje co ona. Krystyna Pawłowicz została ikoną stylu. Przed kilkoma dniami Super Express zapytał projektanta mody Daniela Jacoba Daliego o to, które kobiety są najlepiej ubrane w całej polskiej polityce. Pierwsze miejsce Agaty Dudy nie było żadnym zaskoczeniem. Drugie miejsce w zestawieniu zdobyła Joanna Schmidt z ugrupowania Ryszarda Petru Razem. Trzecie miejsce mogło być zaskakujące, choć da się je obronić. Chodzi mianowicie o Beatę Szydło, która u projektanta wzbudziła podziw swoim przywiązaniem do klasyki. Dalej jednak stało się coś, czego spodziewać się nie mógł nikt. Wyróżniona została także Krystyna Pawłowicz, która zaskoczyła Daliego tym, że postawiła na suknie w kwiatowe wzory i tym samym zaczęła promować polską modę.
Pawłowicz odchodzi z polityki na dwa tygodnie przed świętami Bożego Narodzenia. Krystyna Pawłowicz zapowiedziała przerwę od polityki. Jej wpisy na Twitterze sugerowały nawet, że ewentualny powrót może nigdy nie nastąpić, a jej dalsza działalność w PiS stanęła pod znakiem zapytania. Niedługo potem jednak posłanka zmieniła zdanie i ogłosiła, że żadnej przerwy nie będzie, że nie da się odsunąć i nadal będzie pracowała w Sejmie. Obie wiadomości wywołały spore zamieszanie, szczególnie wśród przeciwników Pawłowicz, którzy przenieśli się z nieba do piekła w ciągu zaledwie kilku sekund.